29. Niedziela Zwykła. Zbliżamy się już, no może jeszcze powoli, ale gdzieś brniemy do końca roku liturgicznego. I zobaczmy sobie dzisiejsze czytania. Chciałbym się skupić na dwóch tekstach, na Izajaszu i na Ewangelii Mateusza, bo ta dzisiejsza liturgia słowa jest taką opowieścią o Bogu, który nas zaskakuje, który działa w moim życiu na różne sposoby. Posługuje się takimi narzędziami nieraz, których sam nie byłbym w stanie przypisać do sposobu działania Boga. I analizując te dzisiejsze czytania, już od samego początku zderzamy się z takim obrazem Boga. Już w Izajaszu widzimy, jak Bóg zapowiada wielkiego króla Cyrusa. Co jest nadzwyczajnego w tym wyborze? No po pierwsze to, że Cyrus nie jest z Izraela. Cyrus będzie królem Persji. Będzie, bo również nie mówimy o zapowiedzi, która dotyczy jakiejś najbliższej przyszłości. Zapowiedź Izajasza dotyczy tego, co się wydarzy za jakieś 200 lat. Ale Bóg dokładnie to zapowiada. Zapowiada imię tego króla, zapowiada, że będzie działał w taki sposób, że doprowadzi do wybawienia Izraela z opresji. I tak się stanie, rzeczywiście tak się stanie. Tyle, że sam Cyrus nawet jest nazwany Bożym Pomazańcem u Izajasza, czyli jakimś namaszczonym posłańcem, który ma wykonać konkretną misję. Tyle, że sam Cyrus niekoniecznie będzie Boga Jahwe znał. Niekoniecznie będzie znał Boga Izraelitów, niekoniecznie będzie w Niego wierzył, bo będzie królem Persji i będzie chciał jedynie zapisać się w historii Persji, mając takie dosyć mocno imperialistyczne zapędy, zdobywając kolejne ziemie, podbijając kolejne kraje. A to w jakiś sposób przysłuży się do wyzwolenia Izraela z niewoli babilońskiej. To jest niesamowite. Bóg jest wierny Izraelowi. Bóg jest wierny Izraelowi i dlatego wybiera kogoś spoza ludu, spoza Izraela. Cyrus staje się narzędziem w rękach Boga. To jest taki bardzo nieoczywisty wybór, bo wcześniej kojarzymy Boga, który wybiera właśnie z ludu proroków, ludzi, którzy napominają ten lud, którzy gdzieś prostują jego krzywe ścieżki. Tym razem się tak nie wydarza. Narzędziem w rękach Boga zostaje Cyrus.
Pewnie na uwagę zasługuje też fakt, że ta niewola babilońska, niewola Izraela też nie wzięła się znikąd. Ona była konsekwencją złych decyzji, konsekwencją grzechu, konsekwencją wielu, wielu lat utraty tożsamości, wielu, wielu lat jakichś dziwnych związków z bożkami, z kultami pogańskimi. I to ostatecznie doprowadza, pomimo tego, że Bóg upominał Izrael, pomimo tego, że ostrzegał przez proroków, to doprowadza do utraty wolności, do niewoli babilońskiej. Myślę, że to jest dla nas taka dobra intuicja, po pierwsze, żeby mieć takie doświadczenie obecności i działania Boga w moim życiu. Zwłaszcza takiego działania, które jest takim działaniem w codzienności, ale niekoniecznie działaniem oczywistym. Jeżeli mamy coś takiego, to nas bardzo mocno chroni przed utratą nadziei, przed tym, że jeżeli mierzymy się z jakimiś przeciwnościami, to zaczynamy wątpić, to tracimy siły, tracimy nadzieję, tracimy poczucie jakiejś sprawczości. Jasne, trzeba szukać rozwiązań, jeśli stawiamy czoła przeciwnościom, ale równocześnie mam pamiętać o tym, że Bóg jest i działa, że działa w tym, co jest moją codziennością. Nie zgubmy tej prawdy sprzed oczu, ona jest naprawdę bardzo ważna. I druga rzecz, Izrael, jak sobie powiedzieliśmy, popadł w tę niewolę trochę z własnej winy. Nawet wtedy, kiedy przeżywamy trudności, które bywają bardzo prostą konsekwencją naszych złych wyborów, naszego grzechu, nawet wtedy, gdy cierpimy z naszej winy, Bóg nas nie zostawia. Idzie z nami, towarzyszy nam, działa i w końcu, jeśli Mu pozwalamy na to, to nas wyzwala. Czasem trzeba jedynie zaufania i odrobinę cierpliwości, choć to jedynie i odrobinę w niektórych sytuacjach jest dla nas naprawdę dużo. O tym dzisiaj nam mówi Izajasz. I ten drugi tekst z Ewangelii Mateusza. Słyszymy o sytuacji, kiedy do Jezusa przychodzą faryzeusze, a w zasadzie uczniowie faryzeuszów, no w każdym razie ludzie ze stronnictwa faryzeuszów, i zadają pytanie o podatki, o płacenie podatków. Dosyć pewnie takie niecodzienne pytanie Jezus dostaje. I to słowo wcale nie jest dla nas po to, żeby mieć jakąś wykładnię o systemie podatkowym. To słowo jest o nas. Bóg nam to słowo daje i ono jest do nas, ono jest o nas.
Ale może najpierw zarysujmy sobie takie tło sceny, bo ta sytuacja jest od samego początku bardzo fałszywa. Najpierw ten fałsz widzimy w takim trudnym do zrozumienia właśnie sojuszu faryzeuszy i grupy tak zwanych Herodian. Faryzeusze grupa religijna, elita religijna Izraela. Natomiast Herodianie, jak sama nazwa wskazuje, jakieś zaplecze polityczne króla Heroda Antypasa. Grupa, która nie ma nic wspólnego z religią, jest grupą stricte polityczną. Dlatego trochę dziwi ten sojusz. Co więcej, Herod nie do końca był królem Żydów, to znaczy nie do końca sprawował... Herod sprawował władzę z ramienia, z mandatu, z polecenia Rzymu. Trudno było znaleźć w Izraelu bardziej antyrzymską grupę niż faryzeusze. Tym bardziej dziwi ten sojusz. Tyle, że ten sojusz ma na celu doprowadzić do pojmania Jezusa. I faryzeusze i Herodianie prowokują Jezusa do jakiejś deklaracji, która może okaże się antyrzymska, która będzie takim pretekstem do tego, żeby go osądzić, żeby go skazać, jakoś ukarać. Choć najpierw, jak to czytamy, przychodzą do Jezusa, stosują szereg komplementów, nazywają go nauczycielem, mówią, że jest prawdomówny. Mateusz, jak nam prowadzi tę narrację, to dosyć szybko zauważa, że Jezus poznał ich obłudę. Tam wszyscy odgrywają jakąś rolę, wszyscy kłamią, wszyscy manipulują. I ta odpowiedź Jezusa jest jakimś rodzajem odmowy. To znaczy Jezus nie pozwala wciągać się w ich gry i intrygi. I to te słowa, które są takim punktem ciężkości tej Ewangelii. Oddajcie cesarzowi to, co należy do cesarza, a Bogu to, co należy do Boga. Jezus widzi, co faryzeusze robią z religią. Jezus nie chce być politycznym Mesjaszem. I to jest chyba takie najbardziej bezpośrednie, takie najprostsze rozumienie tych słów Jezusa. Nie używajcie imienia i autorytetu Boga do waszych manipulacji. Nie używajcie wiary i religii do waszych cynicznych interesów. Faryzeusze wyciągają denara. Na denarze jest podobizna Cezara Tyberiusza. Ale na tej monecie są również takie dwie inskrypcje. Ten denar zawierał dwie inskrypcje. Na jednej stronie była inskrypcja nazywająca cesarza synem boskiego Augusta, a na odwrocie inskrypcja mówiąca, że cesarz jest najwyższym kapłanem.
Dwie inskrypcje, dwa teksty, które są takimi otwarcie religijnymi roszczeniami. Przykładając to do wrażliwości żydowskiej, a już na pewno do wrażliwości faryzeuszów, możemy powiedzieć, że mamy do czynienia z bluźnierstwem, ale nawet to nie przeszkadza faryzeuszom, żeby tego denara wyciągnąć i użyć go jako narzędzia przeciw Jezusowi. Mamy łamane tabu, jedno po drugim, kolejne, kolejne i kolejne, przez tych, którzy o to tabu dbali najbardziej. Oddajcie Bogu to, co do Niego należy. Nie mieszajcie Boga do waszych prywatnych interesów i układów. Nie opierajcie się na Bogu, jak chcecie kogoś skrzywdzić, jak chcecie wyrazić pogardę. Nie róbcie z obrazu Boga karykatury. Taka jest chyba ta bezpośrednia interpretacja słów Jezusa. Ale ta odpowiedź Jezusa zawiera w sobie jeszcze coś głębszego. Jezus mówi, oddajcie Cezarowi to, co należy do Cezara, Bogu to, co należy do Boga. Obraz Cezara znajdował się na monecie, na denarze. Pytanie, gdzie znajdował się obraz Boga? Gdzie w tej sytuacji, w tej scenie mamy obraz Boga i co należy oddać Bogu? O czym mówi Jezus? No, obrazem Boga są oni. Są faryzeusze, są Herodianie. Obrazem Boga jestem ja, obrazem Boga jesteś ty. Obrazem Boga jest każdy człowiek. Stworzony na obraz Boga, na Jego podobieństwo. Oddajcie Bogu siebie, bo nosicie w sobie Jego obraz. To jest bardzo proste, ale i bardzo mocne wezwanie do nawrócenia z takiej nieraz naszej postawy obłudy. Kiedy Mateusz zapisuje odpowiedź Jezusa, tą mówiącą o obrazie Cezara na monecie, używa greckiego słowa eikon, słowa, które odsyła nas do momentu stworzenia w Księdze Rodzaju, wtedy kiedy Bóg mówi: uczyńmy człowieka na nasz obraz i podobnego nam. Naszym celem w życiu, w takim powołaniu chrześcijańskim jest zrealizować ten obraz i podobieństwo. To znaczy naszym celem jest zrealizować obraz Boga w sobie. Cała tradycja chrześcijańska, zwłaszcza wschodnia, ojcowie Kościoła wschodni, wyraźnie zaznaczają, że to są dwa różne pojęcia, obraz i podobieństwo. Obraz Boga jest we mnie czymś stałym, czymś statycznym. Obraz Boga noszę w sobie zawsze i ten obraz decyduje o mojej godności. Nie mogę się go pozbyć, w jakikolwiek grzech bym nie wszedł, jak dalekokolwiek bym nie odszedł od Boga, nie pozbędę się tego obrazu Boga w sobie. Natomiast podobieństwo jest czymś dynamicznym, nie jest czymś stałym. Mam się stawać podobnym do Boga. Natomiast wiemy, że z tym różnie bywa.
Myślę, że jesteśmy zaproszeni do realizowania tego podobieństwa, do stawania się podobnym. A przede wszystkim po to, żeby zrozumieć bardziej siebie. Dzisiaj bardzo dużo się o tym mówi. O byciu sobą. Im bardziej staję się do Boga podobny, tym bardziej rozumiem siebie. Im bardziej naśladuję miłość Boga, tym bardziej jestem sobą, tym bardziej ten obraz Boga we mnie jest czytelny. I tym bardziej inni mogą we mnie zobaczyć działanie Boga. Tak, trzeba żyć po swojemu, trzeba być sobą. Do tego nas Pan Bóg zaprasza. Tyle, że nałóżmy sobie na to taki filtr i zdajmy sobie sprawę z tego, że najpełniej i najbardziej radykalnie, najbardziej autentycznie jestem sobą wtedy, kiedy staję się podobny do Jezusa. Kiedy chcę kochać tak, jak zostałem pokochany przez Niego. A jeśli coś we mnie zgasło, jeśli nałożyło się już dużo warstw, jakichś zranień, wiele się w moim życiu wydarzyło i trudno mi odkryć to pragnienie miłości, to mam wołać o Ducha Świętego, bo to On zawsze nawiguje mnie na Jezusa i to dzięki Niemu mogę stanąć w tej prawdzie, stwierdzić z całym sobą: Jezus jest moim Panem. On jest sensem mojego życia. On jest sensem mojej miłości, która owszem, czasem jest wymagająca, która domaga się czasem rezygnacji z samego siebie. On jest sensem mojej wiary, On jest sensem mojego bycia w Kościele. Nie ma innego sensu, nie ma innego powodu. W Nim, w Jezusie, staję się sobą w takiej najpiękniejszej możliwej postaci. Niech to słowo się w nas realizuje, niech się dzieje, niech się w nas wydarza. Dobrego, miłego, cudownego tygodnia. Do zobaczenia i do usłyszenia.